Siemka, Abes, witam was dzisiaj w kolejnym materiale na moim kanale. E, dziś przetestujemy sobie petardki. E, petardki z Dino, petardki Nitro oraz Bang Terror. Proszę bardzo. Takie oto petardki. E, to da się dostać aktualnie w tym roku e, właśnie w sieci marketów Dino. Są to dwie pozycje od Piromaxa. Zacznijmy sobie od Nitrosów. Zacznijmy od Nitrosów, dlatego że jest to, jakby nie patrzeć, nowość tego roku. W tamtym roku były same Bang Terrory, w tym roku te Nitrosy jako coś nowego się pojawiły. C oczywiście posiadają. Numer partii dwa tysiące dwadzieścia trzy jeden, N E C siedem gram na sto sztuk petard, klasa F dwa, kod P X P dwieście jedenaście. siedem gram na sto sztuk. zero przecinek zero siedem grama na sztukę. Typowy pikolak, cena pięć złotych. Cena, szczerze mówiąc, jakoś mocno nie, nie odstrasza. Powiedzmy, klasyczne pikolaczki kosztują w granicach dwóch złotych za sześćdziesiąt sztuk w paczce. No to wiadomo, wychodzi trochę taniej, tak czy tak, bo za cztery złote można mieć sto dwadzieścia, a nie stówę. Niemniej, patrząc na to, że jest to market i nie ma, w marketach ogólnie, w dyskontach nie ma za dużo petard nigdy, to powiedzmy, że te nitrosy da się cenowo znieść. Zanim przejdę do Bang Terrorów, zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie, zapraszam do linków w opisie, na mojego Instagrama, TikToka czy do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie piętnaście procent zniżki z moim kodem rabatowym. Bang Terrory. Ehm, możecie już kojarzyć, e, testowałem je na kanale dwa razy. <laughs> Dwa razy na tym kanale już testowałem, od e, z dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące, e, w dwa tysiące dwudziestym drugim, dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Tutaj mamy partię dwa tysiące dwadzieścia trzy myślnik dwa, więc coś nowego. Powiedzmy, że łudzę się, że te petardy jakoś sensownie się zmieniły i warto je kupić za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bo właśnie tyle kosztują, choć szczerze mówiąc bardzo, bardzo wątpię, skoro przez dwa lata nikt tych petard nie poprawił i były po prostu tragiczne. O mocy wręcz skandalicznej za piętnaście złotych. Zobaczymy, jak wyglądają te Bang Terrory. Wziąłem je dlatego, że same nit-, nitro, no to, no to są pikolaki, no. No wiecie, o co mi chodzi. No nie nagrałbym testu tych pikolaczków samych, także Bang Terror.
Ej! Ciągle jest syf. Nie oszukujmy się, to ciągle nie są jakieś wybitne petardy. Ale wydaje mi się, że chyba jest lepiej niż w tamtym roku. Ciągle, tak jak mówię, nie powalają niczym, ale chyba jest lepiej. No powiedzmy, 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 że jestem <laughs> zadowolony. O ile tak w ogóle można powiedzieć. Za chwilę oczywiście odpalę decybelomierz, zobaczymy, jakie to wyniki wykręca. Pamiętam, w tamtym roku Bang Terrory zostały pokonane przez Explosive trzy, czyli przez petardki, które kosztują e, w granicach dwóch złotych max. Weźmy sobie jeszcze jednego. Później weźmiemy trochę nitroksu, nie, nitroksów, nitrosów e, i, i porównamy sobie. No powiedzmy, jest, jest lepiej niż w tamtym roku, to na pewno. Yy, To trzeba przyznać. Niemniej za piętnaście złotych na pewno bym się nie ucieszył z tych petard. To, to jest, to jest taka prawda. Jeśli chodzi o nitro, nitro, tak to się prezentuje. Klasyczne, małe, małe pikolaczki. Najmniejsze, jakie istnieją. Rzućmy sobie dwa. Oj, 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 oj. Jedne z cichszych pikolaczków. No, patrzcie też na rozmiar, co nie? Wiadomo, że rozmiar zazwyczaj nie ma znaczenia, jeśli chodzi o petardki. Yy, ale no... To są takie naprawdę te z najmniejszych pikolaków. Jakoś, no nie wiem, metr się od tego oddaliłem. No nie, <laughs> niezadowalający, delikatnie mówiąc. Palam się też bardzo, bardzo szybko. W sensie ten lącik to naprawdę jest tak mały kikut, że, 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 że wybuchają naprawdę momentalnie. Weźmy sobie te Bang Terrory. Ustawmy sobie decybelomierz. Dobra, jest ustawiony na tryb, jaki ma być. Powiedzmy raz, dwa, trzy, trzy i pół metra. Dajmy mu tyle. Dajmy mu tyle. Dobra.
<laughs> sto jedenaście cztery. Zresetujmy sobie jeszcze raz. No, aj. Przepraszam, że nie jestem w tym teście jakoś wybitnie energiczny, ani nic takiego, ale testuję trzeci rok praktycznie to samo, jeśli chodzi o petardki. No i tu się praktycznie nic nie poprawia. sto dziesięć sześć. No, no syf, no nie oszukujmy się. Wziąłem tu petardki dla porównania, żeby wam pokazać, że naprawdę nie ma co się upierać tak na te markety. Um, wezmę je. Patrzcie, to jest Powerful Bulldog. Większość z, z widzów moich go na pewno zna. Natomiast dużo osób, które przyszło typowo na Sylwestra, może go nie kojarzyć. E, powiedzmy. Jest to petarda, która w necie, w sklepach jakby specjalistycznych z pirotechniką chodzi zazwyczaj w cenach piętnaście szesnaście złotych. Powiedzmy, to jest cena tak na promocjach. Bez promocji to jest jakieś dwadzieścia złotych. Czyli bez problemu da się złapać Powerful Bulldogi za cenę Bang Terrorów. W tym momencie, kiedy to nagrywam, na odpalaj kropka p l, czyli w sklepie, gdzie mam współpracę, są po piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dopłacie, dopłacacie złotówkę do Powerful Bulldoga i zamiast e, Bang Terrora macie to, co za chwilę odpalę. E, I po, po, porównacie sobie sami. Myślę, że mój kole-, komentarz będzie zbędny. Decybelomierz. sto osiemnaście. <laughs> sto osiemnaście decybeli kontra sto dziesięć sześć oraz sto jedenaście dwa. Dobrze mówię? No, no, tu nawet bez porównania jest. Wiecie, o czym mówię? Po prostu, no Bang Terrory, mimo że wydaje mi się, że są poprawione od tamtego roku, to wciąż w żadnym wszechświecie nie są dobrymi petardami. W żadnym wszechświecie nie są petardami, na które wydałbym chociażby złotówkę. A one kosztują piętnaście takich złotówek, a, a nie jedną. No nitro, nitro powiedzmy, że w tłoku ujdzie. Odpalimy sobie, zobaczymy na decybelomierzu.
Czwarty się nie odpalił. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć. Tak myślę, że zakończy ten test. Po prostu. Jak musicie kupić petardy w markecie, no to po, nie, nie, skąd ten pomysł? Skąd wam się wziął pomysł, żeby hukowe petardy w markecie kupić? Naprawdę. E, jeśli chodzi o ten asortyment, asortyment hukowych rzeczy w dyskontach, no jest on zawsze ubogi, a nawet jeśli jest, to jest on taki, jak dzisiaj w tym filmie pokazaliśmy, czyli totalnie oderwany od rzeczywistości, nieopłacalny, nie tylko cenowo, ale jakościowo. E, huk, no sami słyszeliście. E, zamiast nitro, nitro kupcie sobie trzy paczki e, eksplozywów trzy. Na, na bez problemu w ciągu roku e, na promocjach dało się wyrwać eksplozywy trzy po, po jakieś złoty sześćdziesiąt. No to wam się zmieści w pięciu złotych trzy paczki. E, będziecie mieli może sześćdziesiąt petard, nie dwadzieścia, nie, nie, nie sto, ale będą one o wiele mocniejsze. Przypominam, w tamtym roku Explosive trzy, czyli petarda, która w ciągu roku chodziła po złoty sześćdziesiąt, złoty siedemdziesiąt, w tamtym roku zmiażdżyła Bang Terrory. Bang Terrory wypadały gorzej na decybelomierzu, gorzej na uchu, na śniegu, po prostu były gorszymi petardami od petard za złoty sześćdziesiąt. W tym roku Bang Terrory są poprawione, oczywiście, e, przynajmniej tak mi się wydaje. Niemniej, jeśli, przepraszam za teraz słownictwo, ale jeśli polak, polakierujemy ładnym kolorem gówno, to wciąż jest to gówno. I, i no nie, <laughs> po prostu. Nie wiem, jeśli chcecie kupić petardy Piromaxa, yy, no to nie wiem, Nitroxy będą lepsze nawet. Nie mówię o nitro, tylko o Nitroxach, pakowane też po dwadzieścia sztuk. Mm, no nie. W momencie, kiedy za piętnaście złotych mogę mieć Powerful Bulldogi, petardy, które mają dwa gramy na sztukę, no nie. Trzymajcie się, cześć. Dajcie mi znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Może wam się te petardy spodobały, a moja opinia jest tutaj niezbyt rzetelna. Dajcie mi znać. <laughs> Czekam na wasze opinie, choć doskonale wiem, że większość z was się ze mną zgadza, jeśli chodzi o petardy tego typu. Ciężko się nie zgodzić, jeśli przestrzelało się co najmniej kilka pozycji aktualnego rynku. No, no nie, no nie da się oszukiwać. No za piętnaście złotych ja w tym momencie wymienię milion petard lepszych od Bang Terrorów. Za pięć złotych wymienię dużo, dużo petard, które są lepsze od Nitro. Po prostu. Także nie wiem, czy jest tu sens ocenę w ogóle dawać, bo no logiczne, że ona będzie, nie wiem, jedynką, dwójką dla Bang Terrorów, może trójką dla Nitro.
Nadrabiają po prostu ilością sztuk. E, tak czy tak, dzięki za dzisiejszy film, dzięki za obecność. E, wpadajcie na konkurs, wpadajcie do linku w opisie. E, trzymajcie się. Cześć!